Buu! Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zimnym Okiem, czyli serii prowadzonej przeze mnie. Dzisiaj nie będę mówić, kim jestem, bo mówiłem to już w kilku poprzednich odcinkach, więc jeżeli jesteście tym jakoś specjalnie zainteresowani, to odsyłam was już na początku do poprzednich filmów. Zimnym Okiem jest natomiast programem, w którym prezentuję wybrane wiadomości i ciekawostki z poprzedniego tygodnia. Zazwyczaj są to wiadomości i ciekawostki powiązane stricte z polityką, ale często zdarzają się też inne, które z nią nie mają zupełnie nic wspólnego. Ostatnio czytałem, że wstęp do filmu na YouTubie, żeby zaciekawić daną osobę, powinien mieć maksymalnie do 30 sekund, no i powinien być taki dynamiczny, wiecie, że faktycznie zachęca do obejrzenia, nie? Nie wiem, czy ten wstęp był wystarczająco zachęcający i dynamiczny, ale na pewno ma już ponad 30 sekund, więc nie traćmy więcej czasu i zaczynajmy.
Bij bolszewika w każdej go postaci, bo to jest twój największy dzisiaj wróg.
A dzisiaj zaczniemy od tematu, który jest nam, Polakom, wyjątkowo już bliski od prawie 2 lat. Od początku rosyjskiej agresji na Ukrainę w 2022 roku rzadko możemy zaobserwować jakiekolwiek wywiady albo rozmowy prezydenta Rosji Władimira Putina z jakimikolwiek zachodnimi dziennikarzami. W czwartek w zeszłym tygodniu doszło jednak do takiej niecodziennej sytuacji. Tucker Carlsson jest dziennikarzem bardzo konserwatywnym i kiedyś pracował m.in. dla stacji Fox News, która też jest znana z tego, że jest konserwatywna, a na pewno głosi poglądy, które są bliższe republikanom niż demokratom w Ameryce. Czyli w zasadzie coś takiego jak nasze TV Republika obecnie. Tucker został jednak wyrzucony z tej stacji w zeszłym roku, widocznie mając zbyt kontrowersyjne i konserwatywne poglądy, nawet jak dla nich. Biorąc to pod uwagę, nie dziwi fakt, że zechciał on przeprowadzić wywiad z Władimirem Putinem, ani to, że on się na ten wywiad zgodził. Na temat samego wywiadu powstało całkiem sporo memów, a to dlatego, że Władimir Putin, chcąc uzasadnić swój atak na Ukrainę, cofnął się na dalekie, dalekie tory historyczne, bo aż do czasów Ruryka. A, jakby ktoś nie wiedział, bo podejrzewam, że nie wszyscy interesują się historią wschodniej i centralnej Europy tak jak ja, no to Ruryk był wikingiem pochodzącym ze Szwecji, któremu przypisuje się utworzenie księstwa nowogrodzkiego. Jeśli ktoś chciałby się dowiedzieć więcej na temat samego Ruryka oraz powstania tego, co dzisiaj nazywamy Rosją, no to polecam wam m.in. tę oto książkę, którą mam tutaj. Jest troszkę nieobiektywna politycznie pod sam koniec, ale ogólnie jest naprawdę fajnie napisana, dużo idzie się z niej dowiedzieć, jest naprawdę w porządku, gorąco polecam. No ale wracając do wywiadu, no to Władimir Putin powtarzał w nim jak zacięta płyta to samo, co powtarza od początku wojny. Padło jednak kilka tez, które dla nas, Polaków, mogą być no ciekawe i nie do końca rzetelne historycznie. Zacznijmy może od tego, że w jednym momencie Putin mówi, że to Polska jest tak naprawdę odpowiedzialna za rozpoczęcie II wojny światowej, bo nie chcieliśmy Niemcom oddać korytarza pomorskiego. Także sami bardzo dobrze widzicie, że już od samego początku dostajemy naprawdę potężnym kalibrem w łeb.
Wszyscy dobrze wiemy i jest to raczej fakt niepodważalny przez historyków innych niż rosyjscy, że oddanie tego korytarza III Rzeszy nic by nie dało.
To by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Austriacki akwarelista szukałby innych powodów, żeby nas zaatakować i koniec końców by do tego doszło, to było po prostu nieuniknione. No i na dodatek od powstania II Rzeczypospolitej, no to wśród Niemców panowały nastroje, tak lekko mówiąc, bardzo antypolskie. Oddanie tego korytarza mogłoby nam koniec końców dać może troszeczkę więcej czasu, ale czy to by cokolwiek dało? No cóż, nie wiem. Nie jestem historykiem, ale wydaje mi się, że jedyne co możemy w tej chwili robić, to tylko gdybać. No dobra, ale wyobraźcie sobie, że wbrew jakiejkolwiek logice, według Putina oprócz tego, że to my jesteśmy odpowiedzialni za wybuch II wojny światowej, to byliśmy też sojusznikami III Rzeszy. A to dlatego, że kiedy Niemcy postanowili sobie zaatakować Czechosłowację, no to nasz rząd stwierdził, że dobra, my sobie teraz wejdziemy do Czech i zabierzemy im Zaolzie, które de facto oni nam zabrali pierwsi, kiedy to my walczyliśmy i tłukliśmy się z bolszewikami. No ale to jest zupełnie inna historia. No ale widzicie chyba, że coś tutaj nie gra, nie? Raz jesteśmy sojusznikiem akwarelisty, tylko po to, żeby zaraz później wywołać wojnę, dlatego że nie chcieliśmy oddać im naszych ziemi. Trochę to takie niespójne. Stwierdził też m.in., że Ukraina to sztuczny twór, sztuczne państwo, ale to jest coś, co mówi już od początku wojny, a nawet coś, co mówił przed nią. Ogólnie to twierdzi też, że ideę Ukrainy jako osobnego państwa oraz Ukraińców jako osobnego narodu stworzono tutaj, w Polsce, m.in. właśnie przez nas, Polaków, oczywiście po to, żeby osłabić Rosję. Powoływał się też na powstanie Bohdana Chmielnickiego przeciw Rzeczypospolitej oraz na listy, które pisał do cara Rosji, w których prosił o ochronę. W tej części historycznej to w ogóle dużo wspomina o nas, o Polsce, ale wspomina o nas oczywiście w tym aspekcie negatywnym. Co, boli cię Wielka Polska? Można nawet odnieść wrażenie, że według niego no to za wszystko złe, co się stało w tej części świata, odpowiadają właśnie nasi przodkowie. Ale na szczęście Ministerstwo Spraw Zagranicznych zdążyło już wydać sprostowanie na temat 10 kłamstw, których naopowiadał na nasz temat Władimir Putin. Dla ciekawskich to możecie je znaleźć na ich stronie internetowej. W pewnym momencie padło jednak pytanie, które wielu z nas na pewno zadaje sobie już od pewnego czasu. Mianowicie, czy Władimir Putin i Rosja mają w planach zaatakować nasz kraj? Ten stwierdził, że nie i że Polska obecnie nie znajduje się w kręgu zainteresowań Rosji. No tylko jeżeli ktoś dobrze zna historię, tą dalszą i tą naprawdę dużo bliższą i chociaż w jakimś stopniu interesuje się tym, co się działo w Rosji albo jak tam wygląda życie i ich polityka, to dobrze zdają sobie sprawę z tego, że Rosjanie najpierw mówią jedno, tylko po to, żeby potem zrobić coś zupełnie innego i nie można im w żadnym stopniu ufać. I żeby nie było, ja nie chcę nikogo straszyć, a nawet jakbym chciał kogoś postraszyć, to by mi raczej nie wyszło, bo mam tam Zaledwie 26 lat, 80 subskrybentów i po 200 wyświetleń na film. No na pewno ktoś by się przestraszył tego, co mówię. Ale warto brać pod uwagę, że może się to stać. Dużo się zresztą ostatnimi czasy czyta na temat tego, że atak Rosji na jakieś państwo NATO to już nie jest kwestia jeśli, tylko bardziej kwestia kiedy. A ci najmniej optymistyczni mówią o 1,5 roku. I powiem wam, że jest to straszne, że jesteśmy bombardowani tak bardzo negatywnym scenariuszem, bo prowadzi to do uczucia niepokoju, a po pewnym czasie może nawet spowodować uczucie takiej masowej histerii, ale z drugiej strony nie tylko my, ale też cała Europa zaczyna być świadoma tego, że to jest możliwe i zaczyna się zbroić. A to bardzo dobrze, bo jeżeli będziemy świadomi, to będziemy też silni przez to, że będziemy systematycznie polepszać stan naszego wojska i wtedy Rosja nie zaatakuje. Spotkałem w moim krótkim dotychczasowym życiu kilku Rosjan, przeczytałem sporo książek na temat Rosji, no i tak się złożyło, że znam też język rosyjski na raczej komunikatywnym poziomie. Wiem, brzmię trochę jak rusofil, ale nie jestem, przysięgam, nie jestem rusofilem. Z całej tej wiedzy, jaką dotychczas zdobyłem, wynika jedno. Rosjanie, a w każdym razie ci, którzy są u władzy, rozumieją tylko jeden argument, jest to argument siły. Tak jest od początku istnienia ich państwa i raczej nie wygląda na to, żeby w najbliższych latach czy dziesięcioleciach nawet miało się to w jakikolwiek sposób zmienić. Więc podsumujmy. Czy grozi nam wojna? Tak. Czy do niej dojdzie? Nie, jeżeli będziemy świadomi zagrożenia, nasi politycy będą rozwijać siłę naszej armii, a NATO będzie skoordynowane i zjednoczone. No i przydałoby się, żebyśmy my, Polacy, jako ogół, jako nasz naród, też byli zjednoczeni i jednomyślni. No a w każdym razie na tyle, ile potrafimy. A wiem, że potrafimy być bardziej niż teraz. A idąc dalej, słyszeliście może o czymś takim jak Pegasus? I nie mam tutaj na myśli tej starej konsoli, tylko oprogramowanie do szpiegowania. Jeżeli nie, no to nic straconego, zapraszam was wtedy do tego filmu tutaj, bo opisuję tam mniej więcej, o co chodzi w tym całym oprogramowaniu. No to okazuje się, że za czasów rządów w CBA naszych ulubieńców, czyli Wąsika i Kamińskiego, o których jest tak głośno już od prawie 3 miesięcy oraz o których już wspominałem wielokrotnie, nie podsłuchiwano jedynie członków opozycji. Na jaw wychodzą informacje, że podsłuchiwali też swoich kolegów z PiSu. Tak twierdzi w każdym razie RMF FM oraz portal gazeta.pl, gdzie podaje się, że na czarnej liście podsłuchów może widnieć aż 30 nazwisk osób powiązanych z PiS-em. I mowa tutaj nawet o całej śmietance towarzyskiej, bo na liście jest m.in. Mateusz Morawiecki, Marek Suski czy Ryszard Terlecki, czyli bardzo ważne dla partii osoby. Nasze gagatki dementują oczywiście te doniesienia, bo napisali na X-ie, że oskarżenia są oczywiście fałszywe, Oraz wymyślone przez członków obecnie rządzącej koalicji po to, żeby posłów PiSu skłócić. Według doniesień RMF FM panowie mieli być wyjątkowo zainteresowani majątkiem Mateusza Morawieckiego, a dokładniej mówiąc nieruchomościami, których nasz były premier ma posiadać podobno całkiem sporo, bo ich łączna wartość to aż 120 milionów złotych. Według śledztwa przeprowadzonego przez Onet nieruchomości mają być przypisane na żonę Morawieckiego, raczej z wiadomych powodów. 120 milionów złotych. Czaicie to? Ja na przykład nie jestem w stanie nawet sobie wyobrazić takich pieniędzy. W sensie, wiecie, to już jest taka skala, że tylko ci, którzy już obracali takimi potężnymi sumami, są w stanie sobie wyobrazić, jak to właściwie jest. Natomiast o tym, czy Wąsik i Kamiński faktycznie podsłuchiwali swoich partyjnych kolegów, dowiemy się raczej w niedalekiej przyszłości. A w następnym temacie wracamy poniekąd trochę do poprzedniego tematu, czyli do NATO i Rosji. Chciałbym wam przybliżyć pewną wypowiedź Donalda Trumpa, która wydaje się być no niestety dość niepokojąca. Były prezydent USA, który zamierza startować w kolejnych wyborach, podczas swojej przemowy, która miała miejsce podczas spotkania z sympatykami w mieście Conway, powiedział, że przed jego pierwszą prezydenturą sojusz NATO miał być, lekko mówiąc, rozbity. A na dowód tego przytoczył rozmowę z prezydentem z jednego z państw członkowskich. Nie sprecyzował jednak, o które państwo dokładnie chodzi, ale niektórzy podejrzewają, że może tutaj być mowa o Niemczech.
<laughs> Niemcy, proszę pana, no Niemcy.
W NATO jest taki wymóg, że państwa członkowskie muszą wydawać 2% swojego PKB na swoją armię. Sojusznik zapytał go natomiast, czy jeżeli nie będą tego robić, czyli wydawać tych 2%, no to czy Amerykanie przyjdą im z pomocą w razie wojny. Trump odpowiedział natomiast, że w takim wypadku nie będzie on ich chronić, a nawet będzie zachęcać Rosję do tego, aby robiła z nimi to, co tylko chce. Donald Trump jest biznesmenem i kreuje się na takiego prawdziwego Amerykanina. W końcu jego hasło to Make America Great Again, także no widzimy tutaj prawdziwego Amerykanina. Więc ta pierwsza część jego wypowiedzi jakoś mnie specjalnie nawet nie dziwi. Natomiast jeśli były prezydent i kandydat na następnego prezydenta takiego mocarstwa, jakim jest USA, mówi otwarcie i nawet chwali się tym, że powiedział innemu prezydentowi, że będzie zachęcać Rosję do ataku na jego kraj, no to to jest moim zdaniem przekraczanie pewnej granicy. To jest po prostu za dużo i nie wiem, co miał w głowie, kiedy to mówił. Takiego samego zdania jest też Biały Dom, gdyż po całym tym incydencie dali jasno do zrozumienia, że uważają, że słowa Trumpa były po prostu nieodpowiednie i nigdy nie powinny paść. Stwierdzili też, że ta wypowiedź jest po prostu bezsensowna. Przeciwnicy Trumpa twierdzą, że jest on bardzo mocno powiązany z Rosją, a także z samym Władimirem Putinem. Powszechnie znanym faktem jest też to, że Rosja ingerowała w wybory prezydenckie w USA w 2016 roku, które wygrał właśnie Donald Trump. A jakie jest wasze zdanie na temat tej kontrowersyjnej postaci? Podzielcie się opinią w komentarzu.
A w ostatnim newsie dzisiejszego dnia zostajemy przy tematach konfliktów, ale ten, o którym będziemy rozmawiać teraz, jest taki, no trochę bardziej nietypowy. W zeszłym tygodniu wielu z nas mogło dostać SMS-a od dwóch bardzo znanych w Polsce sieciówek, a mowa tutaj dokładnie o Biedronce i Lidlu. A więc tym razem, bo nie jest to pierwszy konflikt Biedronki i Lidla, jak się okazuje, zaczęło się od tego, że Biedronka zaczęła wysyłać SMS-y do klientów, którzy są członkami programu Moja Biedronka, czyli też między innymi do mnie, w których podawała cenę za konkretne produkty. Ale to nie wszystko, bo porównywali je też do cen ich arcywroga, czyli Lidla. I w taki oto właśnie sposób ja dostałem na przykład taki SMS, jaki właśnie widzicie na ekranie, w którym jest napisane, że za trzywarstwowy papier Queen i to aż za 40 rolek w Biedronce zapłacę jedynie 25,99 za opakowanie, a w Lidlu zapłaciłbym aż 11% więcej, czyli 28,99 za opakowanie. Swoją drogą nieźle mnie stargetowali, no kto by przypuszczał, że będzie mi potrzebny trzywarstwowy papier toaletowy. Wow, skąd oni to wiedzą? A odpowiadając na potencjalne pytania, no to tak, dałem się skusić <laughs> marketingowi i skorzystałem z oferty. Nie żałuję. Eksperci do spraw marketingu nie mają żadnych złudzeń. Konflikt się zaostrzy i w najbliższych tygodniach czeka nas prawdziwa batalia o to, kto zaoferuje niższe ceny. No i jeżeli skończy się tylko na tym, no to bardzo fajnie, szczególnie dla nas, konsumentów, no bo w końcu będziemy mogli po prostu zrobić zakupy po niskich cenach. Ale realny wydaje się też być scenariusz, w którym obydwa dyskonty zaczną po prostu wynajmować różnych bojówkarzy, którzy będą demolować sklepy przeciwników, co przerodzi się z kolei w prawdziwą wojnę gangów na naszych osiedlach. Dobra, spokojnie, luz, luz, żartowałem. A może jednak nie? A gdzie wy częściej robicie zakupy? W czerwonej portugalskiej Biedronce, czy może w niebieskim niemieckim Lidlu? A tak swoją drogą, tak całkowicie, całkowicie by the way, no to tego co widziałem, to wiele rankingów wskazuje na to, że najtańszym dyskontem jest Auchan. Więc istnieje szansa, że mamy tutaj epicką, krwawą wojnę o nic. Tym oto jakże ciekawym i niecodziennym newsem kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Jak zawsze mam nadzieję, że Wam się podobało, że dowiedzieliście się czegoś nowego, ciekawego. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie wyrazić jakąś swoją opinię, no to oczywiście zapraszam do komentarzy. No i oczywiście po raz kolejny jako prawdziwy, rasowy youtuber zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się podobało, oraz do zostawienia subskrypcji, jeżeli spodobało Wam się na tyle, że chcielibyście zobaczyć więcej. Tymczasem życzę Wam miłego weekendu, no bo nagrywam to we wtorek, to wyjdzie w czwartek, no to już jest prawie weekend. No i zapraszam oczywiście do obejrzenia kolejnych odcinków. Nara.